To jak to było? Czy Jezus głosił Ewangelię sukcesu? Zapraszam. Posłuchaj tego. Dawajcie, a będzie wam dane. Dadzą wam w wasz fartuch miarą dobrą, ubitą, potrząśniętą, przelewającą się. Jaką miarą mierzycie, podobnie wam zostanie wymierzone. To jest Ewangelia według świętego Łukasza, szósty rozdział, trzydziesty ósmy werset. Czy Jezus mówi o pieniądzach? Tak, ale nie tylko. Hojność nie dotyczy wyłącznie kwestii finansowych. Dawajcie, a będzie wam dane. Dawajcie swoje pieniądze, dawajcie ze swojego majątku, dawaj z twojego stanu posiadania, z, z twojego czasu, z twojego, e, znaczy z tego, czym dysponujesz. Dawaj hojnie. I brzmi to jak bardzo dobra chrześcijańska zasada. Prawda jest jednak taka, że ta zasada istniała na świecie przed Jezusem i istnieje w wielu kulturach, w wielu religiach, w wielu cywilizacjach. I do dzisiaj jest tak, że ci, którzy dają, doświadczają również tego, o czym Jezus mówi. Jaką miarą mierzycie, podobnie wam zostanie wymierzone. Dawajcie, a będzie wam, a będzie wam dane. Ci również doświadczają błogosławieństwa. I jakkolwiek brutalnie to nie brzmi, to miara tego, jak dajesz, ile dajesz, bo inaczej, to ile dajesz, jak dajesz, jest jakimś obiektywnym miernikiem poziomu twojej wiary, twojego zaufania Bogu. I e, nie chodzi, powtarzam, tylko i wyłącznie o pieniądze, ale również o nie chodzi. Um, dlatego, że słowa nic nie kosztują. Dlatego, że uczucia, wzruszenia serca, poruszenia wewnętrzne nic nie kosztują. One dzieją się często same z siebie. Jedne nas więcej kosztują w sensie emocjonalnym, inne nas, nam po prostu dają przyjemność, ale nic nie zyskujemy, nic, nic nie tracimy. No zyskujemy, powiedzmy, chwilę satysfakcji.
Dopiero w momencie, w którym zaczynasz podejmować pewne działanie, w wyniku tego, w co uwierzyłeś, w wyniku te, tego, co poczułeś i jaką decyzję podjąłeś, to dopiero pokazuje, w co naprawdę wierzysz. Dałem temu odcinkowi tytuł Nawrócony portfel, ponieważ jest, jest taka, takie, takie powiedzenie w, wśród tych, którzy też mówią o hojności, że portfel nawraca się ostatni. Bo jest tak, że to kiedy wyjmujesz portfel i dajesz swoje pieniądze na jakieś dobre dzieło, dajesz na kościół, dajesz na ewangelizację, dajesz jako dziesięcinę we wspólnocie, dajesz jako of, po prostu hojną ofiarę na, na czyjąś rzecz, od tego momentu ty już tych pieniędzy nie masz. I jeśli masz ich bardzo dużo, no to, to tego nie poczujesz, natomiast jeżeli nie masz ich bardzo dużo, to możesz w tym momencie poczuć, <clears throat> poczuć brak. To gdzie jest to błogosławieństwo? Tu jest taka pułapka, w którą wpada bardzo wielu chrześcijan e, mm, zasłuchanych właśnie w Ewangelię sukcesu, w to nauczanie Ewangelii sukcesu głoszone w pewnych, e, niektórych e, odłamach protestantyzmu dzisiaj i też w jakimś stopniu jest to mm, jeszcze w niektórych miejscach przejęte przez, e, też przez jakieś grupy, nawet w Kościele katolickim, ale to są już powiedzmy, że jakieś marginalne historie. Ale jest ten nurt Ewangelii sukcesu, który mówi daj, nie wiem, dziesięcinę, a Bóg ci odda. I to jest prawda. Tylko że to nie jest kontrakt. I to jest ta pułapka, w którą wpadają ludzie, którzy mówią, okej, dobra, <clears throat> to ja daję moje dziesięć procent z moich, z moich dochodów i czekam, że Bóg da mi, e, nie wiem, dziesięciokrotnie więcej, albo po prostu pomnoży e, te pieniądze i mi je, e, i mi je odda, albo też e, odda mi je w jakikolwiek inny sposób, bo jestem już człowiekiem no, bardziej uduchowionym, więc nie spodziewam się, że ja dam dziesięć procent moich, moich pieniędzy i Bóg da mi e, po prostu e, wymiernie w pieniądzach, ale w jakiś inny sposób mi to odda. I oczywiście, że tak jest, że Bóg oddaje. Ale uważaj na motywację twojego serca, kiedy przyjmujesz słowo Jezusa, daj, będzie ci dane. E, stawaj się, e, tak, <laughs> przepraszam, <laughs> daj, a będzie ci dane, miarą utrzęsioną i tak dalej. Czego ty się spodziewasz i dlaczego dajesz?
Czy dajesz z powodu miłości, która jest w twoim sercu, hojnej miłości? Czy dajesz, bo tak sobie wykalkulowałeś? Aha, dobra, to jak ja dam to i to, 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 da, to otrzymam to, tamto i tamto. I jak tego nie otrzymujesz, rodzi się w twoim sercu rozczarowanie. Bóg natomiast rzeczywiście jest Bogiem hojnym, Bóg rzeczywiście jest Bogiem bogatym nie tylko w miłosierdzie, ale we wszelkie dobro. I tym, którzy Jemu zaufali, żadnego dobra nie zabraknie. Ale uważaj, żadnego dobra, którego potrzebujesz. To nie znaczy każdego dobra, którego chcesz. Że Bóg spełni twoje zachcianki, e, które nie są twoimi potrzebami. Staje się natomiast wielkie błogosławieństwo w życiu kogoś, kto działa według tej zasady hojnego dawania. Dzieje się wielkie błogosławieństwo w postaci serca, które jest wolne. Bóg uwalnia serce. Więc kiedy stajesz dzisiaj w takim dylemacie, mam mało, albo no mam tysiąc pomysłów na to, jak wydać te moje pieniądze, albo jak zagospodarować ten mój czas, albo jak użyć tego, co mam dla samego siebie. I stajesz przed takim dylematem i odczuwasz ból, wewnętrzny ból, takie napięcie, taki rodzaj, jakby ci coś wyrywano z twojego własnego ciała, z twojego własnego życia, to dobrze. To jest bardzo dobry objaw. To jest naturalny objaw. Bo kiedy przemożesz się i jednak zrobisz ten gest i dasz to, co materialne w twojej parafii, w twojej e, wspólnocie, dasz wobec potrzebujących w twoim sąsiedztwie, e, dasz dla, nie wiem, potrzebujących Ukraińców dzisiaj, tak? Dla tysiąca innych potrzeb, które, które są wokół, wokół ciebie, to następną rzecz, którą poczujesz, to jest takie uff, uwolnienie i radość. Radość, która rodzi się w sercu wolnym. Bo tylko serce wolne, wolne w miłości, potrafi cieszyć się z tego, że coś traci, a zyskuje daleko, daleko więcej, chociaż tego nawet nie oczekuje wprost. Otrzymujesz to. Otrzymujesz wielokrotnie więcej. I pytasz, dobrze, to w takim razie ci Polacy, którzy tak hojnie, nie wiem, pomogli teraz Ukraińcom w ostatnim czasie, to gdzie jest to błogosławieństwo? Wielki kryzys nadchodzi.
To jest właśnie ta pułapka prostego kontraktu. Ja jestem absolutnie pewien, to jest teraz moje, moje prywatne przekonanie i moja prywatna wiara, eee, ją teraz wyznam. Wierzę, że w momencie, w którym otworzyły się drzwi tysięcy polskich domów i Polacy, i otworzyły się miliony serc Polaków, którzy ofiarnie dawali bezinteresownie potrzebującym, którzy pojawili się u polskich granic i którzy dają do dzisiaj, że to właśnie jest ten czas, kiedy na Polskę, na Polaków wylał się deszcz ogromnego Bożego błogosławieństwa, które nie zginie, ale wróci. Wraca już. Wraca już. I to jest moje przekonanie i moja wiara. To nie zginie. I ten kryzys, który jest dzisiaj, ta inflacja, te wszystkie, wiecie, perturbacje, niepokoje, brak pieniędzy dzisiaj, to nie jest brak Bożego błogosławieństwa. Kiedy patrzysz oczami wiary, to widzisz więcej, to widzisz e, dalej i widzisz, że Bóg jest wierny swojemu słowu, że On naprawdę daje miarą utrzęsioną. Żadnego dobra ci nie zabraknie. Żadnego dobra ci nie zabraknie, więc otwórz twoje serce, otwórz twój portfel, otwórz twój kalendarz, otwórz twój garaż, twój dom i to, co masz, dziel się hojnie z tymi, którzy mają mniej, którzy nie mają, a którym brakuje. Dziel się, dawaj, dawaj twojemu kościołowi hojnie, żeby mógł ewangelizować, żeby wzrastał. Jest tyle potrzeb. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że dzisiaj staje przed tobą Jezus i mówi tobie, który słuchasz słowa. Dawaj, będzie ci dane. Ja o tobie nie zapomnę nigdy. Moje oko, moje oczy są z tobą. Miej serce wolne, bo kiedy będziesz miał serce wolne, ja będę mógł działać w tobie, przez ciebie jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej. Staniesz się współpracownikiem Królestwa i wielkim przyjacielem Jezusa. Amen. Jezu, prosimy Ciebie dzisiaj, abyś Ty uwolnił serca nasze do hojności, abyś Ty uwolnił serca nasze do dawania z tego, co mamy, bez oglądania się, bez skąpstwa. Uwolnij nas, Jezu, dzisiaj od ducha skąpstwa. Uwolnij nas do hojności, do ofiarności z czasu, z, z dóbr materialnych, z pieniędzy, abyśmy nie wypominali ani Tobie, ani nikomu, że daliśmy za dużo. Abyśmy mieli serca wolne, szczęśliwe i radosne, lekkie.
Amen. Amen. Zostawiam Cię dzisiaj z psalmem trzydziestym trzecim jako modlitwą. Czytaj psalm, niech będzie Twoją modlitwą. Jeżeli dotyka Cię słowo, oczywiście tradycyjnie proszę, dziel się Twoim e, świadectwem, e, Twoim słowem, które Cię dotknęło, wpisuj w komentarzu. Ja czytam. Naprawdę, słuchajcie, ostatnio za-, zaniedbałem e, e, odpisywanie na, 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 na komentarze. One czekają na odpowiedzi, ale czytam na bieżąco. Naprawdę. Więc cieszę się z Waszych komentarzy, cieszę się z Waszych przemyśleń. Jeżeli w tym obszarze dawania, hojności masz Twoje własne doświadczenia, przemyślenia, to podziel się nimi, proszę. Bo to bardzo ważne, abyśmy, abyśmy rośli, abyśmy wzrastali w hojności, wolni od skąpstwa. Aby też Kościół był wolny od dziadostwa. Bez pieniędzy będziemy dziadować. Dobra, zamykamy, bo dzisiaj tak przeciągnąłem. Dobrego dnia, błogosławieństwa życzę i widzimy się w, um, hmm, hmm, pewnie w poniedziałek, ale może jeszcze... Nie, dobra, w poniedziałek, tak. <laughs> W poniedziałek. Ale śledźcie też, też kanały na, na Facebooku, bo może tam się pojawią jeszcze jakieś materiały, ale tu nic nie obiecuję. To zobaczymy jeszcze. Z Bogiem.